Podczas podniesienia flagi zostanie odegrany hymn państwowy. W tym czasie proszę o godne zachowanie się, a mężczyzn proszę o zdjęcie nakrycia głowy.
Brygada baczność! Brygada spocznij!
Witam przede wszystkim przedstawicieli władz samorządowych, powiatowych z powiatów giżyckiego, piskiego, kętrzyńskiego i mrągowskiego, burmistrzów Giżycka i Orzysza, wójtów gmin, w których stacjonują lub szkolą się nasze pododdziały, przedstawicieli III Pułku Szwoleżerów Mazowieckich. Na ich ręce składam pozdrowienia dla nieobecnego dzisiaj szwoleżera, porucznika Price'a, który niestety ze względów zdrowotnych nie mógł dołączyć do nas.
Szwoleżerów Mazowieckich, oddział, który od 8 lat kontynuuje tradycje kawaleryjskie III Pułku Szwoleżerów. Pragnę zaznaczyć, że nie jesteśmy oddziałem rekonstrukcji historycznej, bo uważamy, że kawaleria powinna mieć swoje miejsce dzisiaj w Polsce. Dlatego nasze konie biorą na stałe udział w defiladach 11 listopada, 3 maja. Na stale organizujemy życie wokół tego pułku. Opiekujemy się weteranami, dbamy o miejsca pamięci. Staramy się, żeby pamięć o trzecim Pułku Szwoleżerów nie umarła. Mam zaszczyt dzisiaj odczytać list skierowany przez jednego z ostatnich weteranów trzeciego Pułku Szwoleżerów, pana porucznika Henryka Price'a.
Który razem ze mną starał się o to, ażeby odnowiono chlubne tradycje trzeciego pułku szwoleżerów mazowieckich właśnie tutaj w 15. Giżyckiej Brygadzie Zmechanizowanej. Pozwolę sobie odczytać list pana porucznika. Szanowny panie generale, żołnierze, szwoleżerowie, zebrani goście. Niestety osobiście nie mogę dziś uczestniczyć w święcie 15. Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej. Przesyłam list, który proszę odczytać podczas uroczystości. Mam nadzieję, że będą jeszcze okazje do wspólnych spotkań. Czwarta Suwalska Brygada Kawalerii Pancernej imienia generała brygady Zygmunta Podhorskiego, która powstała w latach 90. w Orzyszu, była zwieńczeniem tułaczki i walki o ciągłość narodowych tradycji ostatnich żyjących oficerów pułku. Formując tę brygadę, wierzyli, że wojsko z dumą będzie stało na straży szwoleżerskich barw. Po latach i wielu organizacyjnych zmianach znów tradycje powracają do Giżycka. Liczę, że już na stałe szwoleżerskie srebrno-żółte barwy zagoszczą w tutejszych koszarach. Jako jeden z ostatnich żyjących żołnierzy trzeciego Pułku Szwoleżerów Mazowieckich imienia pułkownika Jana Kozietulskiego wyrażam zgodę na dziedziczenie tradycji przez oddział 15. Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej. Jestem wzruszony i szczęśliwy, że wspaniałe kawaleryjskie tradycje mojego pułku będą znowu z dumą kontynuowane przez dzisiejsze Wojsko Polskie. Przyjmując prawo do noszenia barw trzeciego Pułku Szwoleżerów Mazowieckich, bierzecie na siebie wielką odpowiedzialność za kontynuowanie ich tradycji. Tradycji bojowych i pokojowych. Macie godnie reprezentować Wojsko Polskie w ciężkiej służbie frontowej i na misjach stabilizacyjnych, równocześnie dbając o wychowanie żołnierzy w kulcie trzeciego pułku. Chcę, by każdy żołnierz batalionu szwoleżerów był dumny ze swojego szefa, Jana Kozietulskiego, dowódcy spod Somosierry. Października kapitulacji pod Kockiem. Marzy mi się, żebyście przejmując tradycję starali się przejąć to, co dla nas szwoleżerów było bardzo ważne. Dumę z bycia kawalerzystami, fason i odwagę, żebyście zasłużyli na to uznanie, jak to zrobili poprzednicy. Żeby o współczesnych kawalerzystach mówiono pistolety, a nie malowane wojsko. Nie zapominajcie o nauce historii na każdym szczeblu batalionu, pamiętajcie o ważnych wydarzeniach z życia pułku, o dowódcach i bohaterach. Nie zapominajcie o mogiłach szwoleżerskich, nie zapominajcie o rocznicach Somosierry, Kocka, śmierci szefa, święta pułkowego, rocznicy wręczenia sztandaru Olszewa i Ćwiklina. Nie zapominajcie o fasonie i o tym, że żółty otok i srebrno-żółte proporczyki były naszą największą dumą. Pielęgnujcie w sobie na co dzień wartości, które przyświecały pokoleniom szwoleżerów walczącym za naszą ojczyznę. Na koniec przyjmijcie moje serdeczne gratulacje, bo stajecie się spadkobiercami elitarnego pułku odznaczonego orderem Virtuti Militari. Pokażcie działaniami, że macie prawo mówić o sobie szwoleżerowie. Nie zawiedźcie tych, co odeszli i ostatnich żyjących. Z kawaleryjskim pozdrowieniem porucznik Henryk Price, weteran trzeciego Pułku Szwoleżerów Mazowieckich imienia pułkownika Jana Kozietulskiego.
W imieniu Szwadronu Honorowego III Pułku Szwoleżerów i pana Henryka Prajsa, który naprawdę ubolewa, że nie może dzisiaj uczestniczyć w uroczystościach, pragnęlibyśmy wręczyć proporzec dowódcy szwadronu III Pułku Szwoleżerów i prezent może do Izby Pamięci, fotografię pierwszego dowódcy Stefana Hanki Kuleszy.
Dowódca pierwszego batalionu zmechanizowanego. Wystąp!
Szanowni Państwo, przedstawiciel trzeciego Pułku Szwoleżerów Mazowieckich dokona uroczystego przekazania tradycji dla pierwszego batalionu zmechanizowanego. Batalion ten stacjonuje w Orzyszu.
Dowódca batalionu. Stop!
Szanowni Państwo, przed Państwem zaprezentują się pododdziały 15. Brygady Zmechanizowanej. Orkiestra Wojskowa, Kompania Honorowa, Kadra Sztabu Brygady, Batalion Dowodzenia, Dywizjon Przeciwlotniczy, Kompania Rozpoznawcza i Kompania Zaopatrzenia, Kompania Remontowa, Pierwszy Batalion Zmechanizowany, Drugi Batalion Zmechanizowany, Batalion Czołgów, Dywizjon Artylerii Samobieżnej.